Usuń kolekcję na WhatsApp. Cześć wszystkim, co słychać? Leonardo Paiva wraca z nowym filmem. W tym filmie pokażę, jak usunąć kolekcję w WhatsApp Business. Kolekcja to zbiór produktów lub usług w WhatsApp Business. Na przykład do kolekcji Bezpieczeństwo dodałbym kamery i alarmy. W tym filmie nauczysz się usuwać kolekcje w WhatsApp Business. Jest już film o tworzeniu kolekcji, link w karcie. Podobają Ci się takie filmy? Na kanale są już inne podobne filmy. Subskrybuj, lajkuj, robię filmy, by Wam pomóc. Dobra, zaczynamy. Proces jest szybki i prosty. By usunąć kolekcję, kliknij Narzędzia, przewiń i wybierz katalog. Kliknij teraz na katalog. W katalogu zobaczysz swoje produkty, usługi i kolekcje. Mam tu, ludzie, kolekcję testową. Kliknę te trzy kropki i pojawi się opcja kolekcji. Kliknij tę opcję kolekcji. Mam tylko jedną kolekcję nazwaną test. Wybiorę ją, kliknę i pojawi się ikonka kosza. Wystarczy kliknąć kosz i potwierdzić usunięcie. Szybko i prosto. Udało się? Napisz w komentarzach poniżej. Subskrybuj kanał po więcej poradników. To tyle ode mnie. Ściskam, niech Bóg czuwa. Dzięki.